Witam Was po raz kolejny. Tym razem poproszę Was, byście przygotowali się na pewnego rodzaju szok, ponieważ ten odcinek może dotyczyć również Waszego życia. Przed Wami trzy najciekawsze zjawiska, które niezwykle często występują w naszym codziennym życiu. 1. Deja vu. Wiele opublikowanych badań podaje, że zjawiska tego doświadczyła ponad połowa populacji świata. Istnieje wiele teorii, które próbują wytłumaczyć zagadkę deja vu, jednak żadna jak dotąd nie została potwierdzona. Czym dokładnie jest deja vu? W skrócie to wewnętrzne przekonanie o tym, że przeżywamy coś, co już się kiedyś wydarzyło, dokładnie tą samą sytuację, tak samo przebiegającą oraz dostrzegamy w niej te same szczegóły. Niektóre źródła podają, że to zjawisko może być spowodowane zaburzeniem pracy mózgu i opóźnieniem działania ośrodka pamięci. Osoba, u której występują te anomalie, nie pamięta, że już raz przeżyła daną sytuację. Wychodzi to na jaw dopiero w momencie, gdy przeżywa podobną sytuację po raz drugi. Takie tłumaczenie zdaje się mieć sens, jednak jak na tą chwilę nikomu nie udało się potwierdzić tej tezy. Jednak jak wytłumaczymy sytuację, gdy jakaś osoba przyjeżdża pierwszy raz w życiu do bliżej nieokreślonego miasta i ma nieodparte wrażenie, że znajduje się tutaj po raz drugi? Co powiemy, jeśli ta osoba zna nawet nazwy ulic i wie, gdzie one się znajdują? To dosyć dziwne i nie da się tego podpiąć pod zaburzenia ośrodka pamięci. Co więc powoduje, że odczuwamy anomalię zwaną jako deja vu? Niestety dalej tego nie wiemy. 2. Prorocze sny.
Have you ever had a dream, Neo, that you were so sure was real? What if you were unable to wake from that dream?
Czy mieliśmy kiedyś sen tak rzeczywisty, że wydawał się realniejszy od rzeczywistości? To nie historia wyjęta z filmu Matrix. Mowa tutaj o proroczych snach, które bardzo często przyjmują niezwykle realną formę. Takie sny miewa większość z nas, jednak ta anomalia tworzy się dopiero wtedy, gdy zaczniemy zauważać ich spełnianie się w naszym życiu. W znacznej większości sny to po prostu projekcja naszych wspomnień, jednak czasami śnimy o tym, co nigdy się nie wydarzyło. Możemy więc wnioskować, że śnimy o przyszłości. Według wielu badaczy anomalia ta wynika stąd, że podświadomie projektujemy swoje sny, często myśląc o jakiejś sytuacji, która może się wydarzyć, albo bojąc się jej lub dążąc do niej. Sny te mogą prędzej czy później znaleźć odbicie w naszym życiu. Co więc może to oznaczać? Jedyną słuszną prawdę, że to my sami kształtujemy naszą przyszłość, a te prorocze sny wynikają z naszych wewnętrznych uczuć i pragnień. Takie wizje mogą się spełniać, ponieważ podświadomie do nich zmierzamy.
Try to realize the truth.
What truth?
There is no spoon.
3. Pamięć o porodzie. Większość z nas przekonana jest o tym, że nikt nie pamięta swojego porodu i dlatego nikt nie przykłada do tego wydarzenia większej uwagi. Jednak jaka jest prawda? Według pewnych badań to, co działo się podczas porodu, ma niezwykle duży wpływ na rozwój dziecka, a nawet rzuca cień na jego całe życie. Z przeprowadzonych obserwacji wynika, że dziecko, które przyszło na świat w spokoju, a podczas porodu nie wystąpiły żadne komplikacje, jest w późniejszych latach o wiele spokojniejsze od dziecka, które przyszło na świat w nerwowej atmosferze lub tam, gdzie pojawiły się komplikacje podczas porodu. Niezwykły przypadek mężczyzny potwierdza, że to, co miało miejsce przy porodzie, w ogromny sposób wpływa na nasze życie. Ów mężczyzna od wielu lat cierpiał na depresję, której podstaw nie można było w racjonalny sposób wytłumaczyć. Podczas dokładnych badań okazało się, że podczas porodu lekarze nie dawali temu mężczyźnie żadnych szans na przeżycie i skupili się na ratowaniu życia jego matki. Jak więc się okazuje, zdarzenie to zostało zapamiętane przez pozornie niczego nieświadome dziecko i w niezwykły sposób zmieniło jego życie. Dostrzegliście coś takiego w swoim życiu? Podzielcie się swoimi odczuciami w komentarzach. Czy może już zetknęliście się ze zjawiskiem deja vu lub też mieliście ostatnio sen, który znalazł odbicie w realnym życiu? Napiszcie również o innych zjawiskach, które pojawiły się w waszym życiu i być może o nich zrobimy właśnie kolejny odcinek. To już wszystko w tym materiale. Pozdrawiam, cześć.